Click on Zombie Apocalypse.
Siemanko ludziska, z tej strony Bladixy, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Znajdujemy się w Minecrafcie, ponieważ zaczynamy nową serię, w której będziemy grali w mapeczki, tak? Dziś ściągnąłem mapeczkę, bodajże jakieś minigierki, czy coś tego typu. No, mam, mam nadzieję, że wam się spodoba taka nowa seria, czyli zostawcie lajka, czy wam się podoba. Wydaje mi się, że będzie więcej tych oczywiście, bo będę ściągać się i będziemy je grali. Oczywiście subskrypcje z dzwoneczkiem, a my lecimy. No i co? Na początku widzę, że już musimy sobie ustawić game moda. Aaron napisał. Game mode zero. No i tak, tu mam nadzieję, że wam się spodoba taka miniseria. Będziemy przechodzić sobie wasze mapy, znaczy nie wasze, tylko mapy ściągnięte. Mam nadzieję, że wam się spodoba i zaczynamy. No dobra. Hej, witam na mapie Escape Game. Jest to moja, jest to moja mapa, fajnie. Znajdziesz tu cztery minigierki. Mam nadzieję, że się spodoba. Zostaw diaksa. No i tu jest reklama. <laughs> Zasady. Graj na Game Mode zero, zasad ogólnie nie ma. Ufam, ufam ci, że nie będziesz oszukiwać. No w miarę nie będę. Czekaj, zobaczymy, czy tu nie ma żadnego easter egga. Jakiegoś przejścia. Bo lubię tu być. Dobra, nie ma, a tu? Dobra, też nie ma. Wolałem się upewnić. Dobra. Z informacji wszystko, lecimy start. Dobra. Ojeju, widzę taki napis, aż na ekranie za duży. Find the button, dobra. <clears throat> To przejdziemy najpierw sobie tutaj. Pyk, pyk. O kurde. Patrzcie, mamy to, widzowie. Czy, czy to jest to? Tak, to jest to. Dobra. Ej, to będzie mini krótki odcineczek, widzowie. Bo, bo to ma, mają być cztery minigierki, ja jestem na drugiej. No dobra, no, no przynajmniej taki króciutki, nie będzie się długo wstawiać. Pyk. Świetnie. Pyk. Gratulacje. Pyk. Super. Dobra. Wkładamy do skrzynki. Lecimy dalej. Kliknij, gdy nie oszukuj. Dobra. Level trzeci, świnka. Yy, Przykrój świnkę weszła na płytę naciskową. Zniszcz te bloki pod tą tabliczką, aby świnka mogła przejść. Co? Czy ja tu mam coś zniszczyć? Aha, dobra. A tu jest napis, a tu rozbierzemy marchewkę. Gdzie jest płytka? Halo? No i tutaj jest takie bardzo łatwe. Poczekaj, żeby sobie utrudnić, to zrobimy sobie kółeczko. No i dobra, level czwarty, labirynt. No nie. Dobra, pra- zasada prawej strony. O nie. Dobra, tutaj nic nie ma. Mm. Serio to to? A teraz wysadź mapę. To już koniec? Damy trzyminutowy odcineczek. No to bardzo krótko. Czekajcie, jeszcze widzowie na waszych y, oczach. Y, Zrobimy sobie screena, bo tu mamy taką, widzicie, bardzo krótka mapa, ale no bardzo mi się podobała. E, czekajcie, to jest, to był poziom ten, a tu drugi przycisk? Szukaj dalej, aha, czyli fake guzik. Czekajcie, F jeden, F dwa, dobra, screen zrobiony, rzut ekranu. No i co, widzowie, no powoli tutaj skończyliśmy naszą mapę, mapeczkę. Co tu mamy? Game mode, wiadomo, tutaj mamy gratulacje, udało ci się przejść całą mat-, mapkę. Wiem, że jest krótka, ale była robiona na... Robiona na i co? Mapka była... Mapa... Mapka była, jeżeli znalazłeś jakiś błąd, pisz w... Aha, czyli chyba niedokończona, jak tak dokładnie. Dobra, tu już game modzik mamy i możemy sobie mapę wywalić. No ogólnie mapa, według mnie ocena, oczywiście jak chodzi o taką krótkość, no to no takie siedem na dziesięć, było ładnie, schludnie zrobiona, więc, więc czekajcie, sobie pięknie wysadzę. Aha, no to poczekajcie, się podpalimy tu. No widzowie, pięknie. No dobra, ja się tym pięknym akcentem z wami żegnam. No i cześć.